Kochani, szczególny czas coraz bliżej. Jesteśmy coraz bliżej świąt Zmartwychwstania Pana Jezusa, a teraz coraz bliżej Wielkiego Tygodnia. Dziś Pan Jezus spotyka się z odrzuceniem, z chęcią ukamienowania Go przez Jego znajomych, przez Żydów, którym głosi naukę. Może warto dziś zapytać się o wiarę. Wyzwanie na dziś. Czas Wielkiego Postu to czas także daru z siebie. Dziś zachęcamy Cię do tego, abyś podjął post. Najlepiej odmówił sobie dziś jakiejś przyjemności.